Ja sobie wziąłem kliny, bo warto mieć. Co prawda tutaj one są bardziej dla bezpieczeństwa, bo to drzewo bez klinów poleci.
Tak jest.
Ale też warto wiedzieć o tych różnych klinach, tak jak sprzedajecie czy mówicie o klinach, że są wysokie, niskie kliny. No i żeby ich nie niszczyć, to też trzeba mieć głowę, że tak powiem, do dobrej pracy tymi. Ja lubię tą siekierę, bo ona jest płaska tutaj, tak, i ona ciągnie dobrze po tej płaszczyźnie klina, żeby go nie zniszczyć.
I fajnie sięgnę. Kiedyś
Teraz jeśli chodzi o całą ścinkę, no to oczywiście parę książek na ten temat powstało, filmów też wiele <clears throat> ciekawych. Natomiast przygotowanie tego drzewa, stanowisko i tak dalej, ta strefa bezpieczeństwa dla Was, to musicie odejść dwie wysokości drzewa dla pewności, że ono nikogo nie dotknie. Natomiast ja też z praktyki zauważyłem, że ten kask jest naprawdę istotny przy ścinaniu drzewa, bo jak tnie się drzewo tu na dole pilarką, to drgania idą do samej góry.
i może spaść, posusz może spaść.
Tak, właśnie.
Susz, szczególnie susz.
Dlatego warto ocenić sytuację. Słuchajcie, byłem na praktykach kiedyś w nadleśnictwie Bierznik, bardzo dawno temu.
Dlatego Maciek ma miękką czapkę.
Profesjonalnie podchodzę do tematu.
I mocna zima, buk jest kruchy zimą i drwal pod tym drzewem ścinał to drzewo i to pod tym drzewem został. Gałązka z wysokości spadła i się panu wbiła w głowę. Bardzo przykra sprawa, ale nie miał kasku.
Pech.
Natomiast tutaj muszę przygotować sobie ścieżkę oddalania tak zwaną, tak? Ja wiem, że to drzewo zacznę ciąć, będę uciekał w tą stronę, także tam sobie nie czyszczę tego terenu.
Bezpieczeństwo jest z boku, tak? Z tyłu. Tak jest.
No i jest te wszystkie zabiegi, które muszę zrobić oczywiście po kolei. Ja myślę, że zostaniecie tutaj do momentu zrobienia tego żazu podcinającego, żeby tutaj się w głowę nie uderzyć, też to sobie posprzątam.
Zredukować naciągi można, nie?
Jak już podetnę to drzewo, no to już wówczas bym was poprosił o oddalenie się.
Ma coś jakby go coś...
To czy jest zdrowe, będziemy widzieli po kolorze trocin, jak pójdzie z piły.
Tak, tak.
To od razu jest sygnał, jak idzie trocina inna, tak, że jest drzewo niezdrowe, a to jest sygnał dla ciebie, że musi być bardzo szeroka zawiasa.
Zapach, kolor.
Dziury nie ma.
Drugi sposób, żeby zobaczyć, czy jest zdrowe, to jest po prostu opukanie. Jak jest głuche, to znaczy albo grzyb, to jest wtedy widoczny.
Zdrowe.
Nie?
Raz w życiu miałem może jakąś tam okazję się pobawić tym, no nie?
Tak?
Czyli co, muszę zacząć tak naprawdę od wcięcia się 45 stopni na około 1/3 grubości drzewa, tak?
Tak, tak. Sugerowałbym się wciąć do tej głębokości,
Tak.
żeby było miejsce na pracę klinami. To jest bardzo fajne drzewo, dlatego że ten napływ korzeniowy, bo napływy się dzieli na przeszkadzające i pomagające.
Dlatego, nie, łatwe, dlatego będzie używał klinu.
Ten napływ jest przeszkadzający, bo on zmniejsza szerokość prowadnicy.
Wiesz, zacznij z tej strony, bije klina, tak się robi.
Można go odciąć, nie trzeba.
Czyli po prostu mogę sobie tutaj pojechać i potem...
Uwaga. Tak? Natomiast ten napływ będzie bardzo przydatny do pracy klinami, bo on będzie to drzewo ciągnął.
Tak jest.
Ten napływ trzeba walić po prostu, w skrócie mówiąc, klina i on będzie ciągnął.
Tak jest.
Nie? Drzewo jest proste, także poleci bez klina, ale dla pewności go wbijemy. Ma trochę, jak zobacz, po suszu, więc ten kask jest potrzebny.
Można tak, tylko trzeba, bardzo się narobi, napracuje się.
Nie ta strona, okej. Nie ta strona, z drugiej strony.
Ja bym sugerował sobie oprzeć się o drzewo.
Wiedziałem, że coś jest nie halo.
Ja też tak zawsze robię.
Tak? I można poznać, jak ktoś, że tak powiem, dużo pracuje pilarką, to będzie miał brudną nogę tutaj i brudne barki tu. To znaczy, że jak tnie, bo zobaczcie, to cięcie, on zetnie to drzewo.
Lepiej kąt sobie tak zrobisz, złapiesz.
Natomiast ta pozycja powoduje tak, że cały
Tak.
Wszystko na
ciężar pilarki jest w ręku. Tak?
Zawsze stoisz tak, no i sobie robisz, wiesz.
Dokładnie, tak jak tutaj kolega pokazuje.
Znaczy, szczerze mówiąc, trochę mi się to źle kojarzyło, mogłoby źle wyglądać na filmie, no nie tak oparte o drzewo.
Jak się oprę o drzewo w ten sposób i w ten, i piłę sobie położę tutaj, to mam obciążenie rąk tu, znaczy podparcie rąk mam na kolanach i cały ciężar pilarki jest zupełnie inaczej rozłożony niż w ten sposób.
Kąt jest łatwiej złapać, wszystko widzisz. No. I drugą rękę sobie nogą, zobacz, pod nogę sobie możesz wsadzić.
A ja sobie zrobię oparcie tak, przy okazji mam wycelowane tutaj kreskę i się mogę do tego drzewa przymierzyć.
Tak.
I nie bać się o to drzewo oprzeć, ono się nie przewróci. Tak?
Nie ma takiej szansy.
A dla mnie jest dużo lżej mieć ręce oparte tutaj. No niestety kurtka może być, może kolega dlatego się nie oparł
Damy radę.
A to tania z tego, z Decathlonu.
zobacz, i teraz uwaga.
Nie no, mordo, Timberland.
Uwaga, teraz założenie żazu podcinającego w ten sposób powoduje to, że jak poszedł tak, to zobaczcie, on skończy tutaj.
Ja nie mam, a też nie mam odejścia za bardzo.
Tu. Za głęboko. Musimy zejść troszkę niżej, żeby ten pień nie był też wysoki. 1/10 średnicy to jest norma. I założyć to cięcie troszkę niżej, tak? Ukierunkować sobie, gdzie ono ma lecieć, żeby nie zahaczyło. Tu jest wolna luka, tak? Ono akurat będzie ciągnęło tutaj. Ten zawias jest tam. I starać się raczej nie za głęboko podciąć. Zawsze możemy poprawić, ale jak już zrobimy za głęboko, zaczniemy, to skończymy na połowie, tak?
To już się tego nie zmieni.
A jak połowa zaczniemy ścinać, to ono może zacząć tańczyć, tak?
To już od razu zacznie tańczyć. Dokładnie.
Wytnij ten żaz.
Tak to robię.
Tu masz taki poziom, tak? Piła jest w tym miejscu, a tu masz piłę w wyższym miejscu, tak?
Okej, tam jeszcze niżej.
I zobacz, przeszkadza ci tutaj ten napływ, tak?
I jeszcze tak naprawdę trzeba by to 10 cm
Cały czas ten napływ przeszkadza, więc ten napływ bym proponował, żeby go ściąć zupełnie tutaj, tak?
Jeszcze.
No to bierzecie
I go nie bać się tutaj wyprowadzić.
Tak.
On jest niepotrzebny.
podłoży.
Łap piłę tu, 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 tu. O tak. I kciuk musisz schować. Kciuk. Pamiętasz o tym, musisz pamiętać o tym progu, tak?
Żeby zawiasy nie...
I wyżej.
troszkę wyżej i żeby nie dociąć zawiasy, czyli
I nigdy nie możesz przeciąć zawiasy, bo nam ucieknie drzewo.
tak naprawdę zawiasa ile?
Tak, obróci się i pójdzie zieleń.
1/3 mniej więcej grubości? Nie. Jedna.
W tym przypadku 8 cm spokojnie.
Okej.
Szeroko otwarty kąt jest, także spokojnie ono poleci.
Czyli tak naprawdę wysokością jakieś 5 cm poniżej tego dolnego poziomu zawiasy powinno być ok?
Natomiast musisz wyżej, tak. Tu masz zaznaczone.
Odsuńmy to.
Zależy też, jakie drzewo się tnie, nie?
Patrz, tu masz kierunek ucieczki,
Tak, musisz gdzieś tutaj mieć próg.
Masz twarde drzewo,
więc musisz mieć
45
to może spaść.
miejsce.
stopni, tak? W jedną i w drugą stronę.
Żebyś się nie potknął o coś, jak będziesz... Bo się może zdarzyć, może pęknąć drzewo, może się obrócić, jak będzie padało. Mieć świadomość, że...
Pamiętaj o tym, nie możesz przeciąć zawiasy, bo nam wtedy stracimy kontrolę nad tym.
Czekaj ten.
No i te poziomy uciekły, nie? One powinny być wyważone.
Tak, dokładnie. No ale jak na pierwszy...
Trochę na gazie pracujesz, widać, że taka amatorka trochę, ale trochę tak.
<laughs> Paliwa dużo idzie, nie?
Proszę?
To jest czereśnia.
To jest dzika wiśnia. Dzika wiśnia taka leśna. Ptasia wiśnia inaczej.
Teraz jak będziesz okrzesywał, to uważaj na grubsze gałęzie, powinieneś się skrócić, tak?
Mhm. Najpierw skracamy,
Tak?
Tak.
żeby nie poleciały tak gdzie chcą, no nie?
Żeby nie poleciały i nie możesz ciąć do nogi, tylko od nogi, tak?
Od nogi, tak.
Okej.
I staraj się opierać pilarkę, żeby jej nie nosić, żeby ona leżała na
Tak.
Żeby rąk nie obciążać.
drewnie, tak? Można ten? Żeby rąk nie obciążać, tak, żeby ona leżała na drzewie.